Nasza cerkwa w przeżywa przeżywaje nowy etap historii, i my to osoby wobec tu w kamienicy podilską. To słowo, jakie zaraz prozwochał z Jana Lwidiowa, w no konkretną wycierkaluje suć ingresu, jaki zaraz my Pереżywamy, jaki dla mnie jest tym początkiem służenia w Kamenspodziejskiej diecezji. Tak jak my czuły w Ewangelii od że po śniadaniu Jezus spotyka swoich apostołów i zaczyna się dialog, ten początek. Ten początek, początek dzisiaj również jest częścią naszego życia. Widzimy, że Właśnie tam, na tym początku, Jezus pyta uczniów, a osobywo Simona Petra, Simone Jonin, czy lubisz ty mnie więcej niż ojciec? My przeżywamy 34 lata niezależności Ukrainy. Dzisiaj możemy skazać, że nasza kraina nie tylko jest zrana w następstwie... Російської агресії, яка прийшла на нашу землю і вбиває нас в наших домівках, не тільки через корупцію, соціальну несправедливість, зловживання владою, якого ми є свідками. Але насамперед ми маємо сказати, що наше суспільство сьогодні переживає найбільше зранення через гріх. І це є основна причина через гріх. Напевно, зараз кожен єпископ в своїй діасеці, на своєму служінні думає, яким чином має сьогодні зділювати ці рани, які бачить, які є в нашому народі, в Україні, як сьогодні зарадити тим труднощам, які ми сьогодні переживаємо. Święty Joan Pawła II, który w 79 roku, 2 czerwca przybył do swojej ojczyzny, w Warszawie, skazał takie słowa z 104 psałmu: „Niechaj ide duch Twój i od i zemli, ci ziemi, jej ziemi”. Duma już my tak samo widzimy, że jedynym sposobem, żeby widnowyty, żeby likowić, żeby dopomóc ty byty, byty, dhisno narzędziem w rękach Bożych, co je wszystkim wyłyka lubów. I chcę wskazać, że to, co jest takim pierwszym zadaniem Kamień Spodolski, Kamień Spodolski co też, to, żeby buty z w rękach Bożych, buty z narzędziem miłości i miru. I to dużo zaraz potrzebne nam. I tutaj w kamiennej spowiedziacyciu tu miłość odczuwająca. Ona tu jest obecna. Ona jest tutaj wychowana pokoleniami. Tut na sprawdzi lud, jaki przeżywa żywe wyłyki jedności i miłości. Dostatno ci przysłuchać przesłuchać się, pobyty i відчуje się to ciepło i tę miłość. Dlatego ten zaklik, jaki Господь стави dzisiaj przez Simona Petra Wina sprawdzi tut, realizowane i będzie realizowane, żeby w przez łospospodnił miłość zlikutować wszystkie zranienia, jakie dzisiaj przeżywa nasze społeczeństwo w Ukrainie. I znowu, czytajmy w Ewangelii wiewanie w wiewanie nasz wiewanie pytaje Simona Simon Petra, wiewanie Simon, Simon Jonen, czy wiewanie mnie? Nasza cerkwa podczas radiańskiego rabstwa, tak trzeba go nazywać, przeżyła duże, bahato strażdania. Osoby wło maryjne, i których było poswiącznych, mając duże, bardzo w nie je progołośceni, ale jakich znamy, Praktyczną praktycznie w każdym wsi, w każdej miejscowości, w każdej parafii, je ludzie, którzy wicznaczyli się nieimowirną heroicznością wiery i za to stracili, za to, co przyznawały się do Boga. Na pewno trzeba dzisiaj wspomnieć w osobowy sposób Sługa Bożego Jana Olszańskiego, który był osobistym narzędziem tutaj, dla tej diecezji. Ojciec Władysława Wanaksa, oca Antonia Chomickiego, ojciec Mar Martiana Darzyckiego i oca Bronisława Mireckiego. Na pewno można byłoby jeszcze wiele przeliczać, ale to są ci osoby, przez których Bóg w swój czas działał dużo konkretno i załyszył w tej diecezji niewymierny dar. Jest tu odczucia głębokiej duchowności, jest tu odczucia charyzmatyczności cerkwi. Jest tu osobisty dar, w tej diecezji kamieńsko podilskiej dar wspólnoty. I co wyczuwacie, czy w małych sełach, czy w wielkich miastach, czy w większych, czy w mniejszych parafiach, można skazać, że kamieńsko podilska diecezja jest taką skarbniczką wiery i tradycji, jaka na każdym okróci załyszyła swoje znamienia. Także kamieńsko-słowacka diecezja jest jaka która dała życie i odesko semfiropolskiej diecezji, i charkiewsko-zaporijskiej diecezji. Właśnie zwicy, wiedzy to wyszło i dzisiaj ci diecezji żyją swoim samostalnym życiem. I to jest odpowiedź na ten drugi zakłód gospoda. Czy Ty lubisz mnie? Dzisiaj no, możemy powiedzieć, Zwykł poszano i pował że tu w Kamień Spodzilski z Jecezji, jest duże, wielkie uczucie odpowiedzialności za Cerkwę. Ja się wyczuwam nawet zaraz, w ci ostatnich dniach, tygodniach przygotowania do dzisiejszej podziemii, najmowirniejszego dobroci, pracownictwa, widownictwa, żartownictwa. Zwyczajnych ludzi, świętych i bogopoświęconych. I to jest naprawdę duże świadectwo świadomość głębokiej wiery. To niewiarygodny dar. Dla mnie osobiście to jest wielka radość, że mogę być tutaj, że mogę służyć w takiej diecezji, że w takiej diecezji je ludzie z takim wielkim kochającym sercem. I w trzecie, Ісус питає, Симоне Йонен, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що утретє його Господь питає, той каже йому, Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю. Браті і сестри, напевно, це третє питання, воно відноситься до такого дуже глибокого, особистого. przeżywania wiry. I tu wychodzi mi na domku Świętej Pamięci Otec Józef Jan Niemiec, jaki służył tu. Także jego ciało spoczywaje w tej katedrze. Tak jak i słuchy Bożego Jana Olszańskiego. To ludyna, jaka mała najmówirno głęboki świat, jaka wydawała mądrość. Ale dużo, myślę, że to jest taka własne tego bogactwa indywidualnego Духовності, яка тут дуже конкретно виражається, це є чисельні покликання в нашій дієцезі, які служать не тільки тут, сьогодні в багатьох місцях в Україні і поза її межами, є наші священники, є богопосвячені особи, є миряни, які служать, які є повністю віддані тому, що Господь від них очікує. Господь сьогодні ставить перед нами, переді мною, перед кожним і кожною з нас завдання, щоб відповісти на ці питання, які ми чуємо в Іванглії від Івана. Орген пише, що свята людина, свідома, яким даром і щедротом є обдарована від Господа, прагне відповісти і віддячитися Богу за всі дари. ale rozumie, że ona niczego w zamian nie może dać za tak wyłyki dary. Jedynym darem je dar muczennictwa. Brate i siostry, chcę to podkreślić, ponieważ, na pewno tutaj na tej ziemi bardzo dużo jest ludzi, którzy stracili i strażdają, którzy są muczennikiem naszych czasów, nie tylko zaraz. Період війни за цих 11 років, не тільки через ці всі різні якісь зміни, які відбуваються в нашій країні, але думаю, що дуже багато людей є тих, які страждають, які переживають страждання і тілесні, і фізичні, і вони це все жертвують, вони це складають все перед Боже. І це є неймовірний дар. Тому сьогодні, коли розпочинаю це служіння в ім'я Господня, прошу Господа, щоб мати дійсно таку відповідальність, як має святий Петро, щоб відповідати Господу, так, Господи, я хочу бути сьогодні Твоїм знаряддям. Хочу через Тебе, в Твоїй благодаті, лікувати рани, які є, які будуть. Так, Господи, Хочу сьогодні оточити всі спільноти, всі рухи, всі різні ініціативи, які тут є, а їх дуже багато в Кам'янському, бути батьком для всіх, всіх кохати одним таким самим серцем, і буду це робити настільки, наскільки зможу. Прийняти всіх, чи це діоцізіальні священники, чи це богопосвячені, чи це будь-які. osoby, jakie je zaдіjane, żeby ze ma i dla wszystkich mieć czas, żeby przysłuchowawaty się i wspólnie budować cesarstwo tutaj. Ale na koniec tażne zabawaty pro osobiste, żeby mieć ten osobisty, żywy kontakt, spiłkowania z Bogą w Jego w taństwach i żeby każdy świaszczennych, każda była poświęcona osoba, każda Віруюча людина в нашій діоцеї Кам'янець подільський відчувала цю неймовірну любов і близькість Господа. Нехай в цьому служінні, яке в ім'я сьогодні розпочинаю і про молитву, і підтримку вас, кохані мої брати, священники, богопосвячені брати і сестри, миряни. Всі задіяні в будь-які рухи спільноти молитовні, всі, хто сьогодні тут є присутні, і тих, хто з нами єднається через медіа, через кредо, через Радіо Марія, нехай всі сьогодні також відчують це велике прагнення, щоб в усьому і завжди було приславлене ім'я Господнє. Амінь.